No tak, na pewno to jest fajna lekcja też dla nas, gdzie no byliśmy w tym troszeczkę dołku, ale poradziliśmy sobie z tym, przetrwaliśmy i zwyciężyliśmy. Trzeba tutaj powiedzieć, że Nysa naprawdę dała wszystko z siebie, walczyła o te play-offy i w tym drugim, trzecim secie zagrali na kosmicznych liczbach, naprawdę kończyli każdą możliwą piłkę. Nie wiedzieliśmy, nie mieliśmy sposobu, żeby ich zatrzymać i, i dlatego też taki wynik. No nie, nie chodziło o to w tym meczu, żeby ich przetestować, to po prostu wyszło gdzieś z sytuacji, która zaistniała, ale wiemy, że mamy całą drużynę silną, że każdy, kto wchodzi, może naprawdę dodać tutaj wartość, zwłaszcza jeśli ktoś teoretycznie z tej pierwszej szóstki ma słabszy dzień. I, I to było widać już, to nie jest pierwszy mecz, gdzie właśnie ten zmiennik wchodzi i gra rewelacyjnie i tak jak mówiłem i chciałbym to podkreślić jeszcze raz, dziękuję im za to, bo wykonują świetną robotę na rzecz całej drużyny, a to jest dla mnie najważniejsze. Od jakiegoś czasu byliśmy już na kursie kolizyjnym z Zaksą, no zaczęliśmy jakby troszkę z niższej półki, staraliśmy się wyjść jak najwyżej. Pech chciał, że Zaksa kilka meczy przegrała, znalazła się na tym miejscu. Myślę, że to trochę jednak pech, bo, bo Zaksa jest na pewno dobrą drużyną i będziemy musieli wspiąć się na wyżyny swoich umiejętności, żeby z nimi zwyciężyć, ale tak jak już mówiłem, od trzech, czterech tygodni mieliśmy taki cykl przygotowawczy, w którym staramy się, staraliśmy się zrobić wszystko właśnie, żeby na ten mecz, głównie przeciwko Zaksie, wyjść i pokazać się jak najlepiej. Mam nadzieję, że to wyjdzie tak, jak gdzieś sobie tam zaplanowaliśmy i czekamy po prostu na te mecze. Mamy tą serię wygranych i, i zamierzamy ją kontynuować i nawet tu nie chodzi o tą serię, ale po prostu wiemy, że możemy grać jak każdy, jak równy z równym z każdym. No i pech chciał, że trafiło na Zaksę, jedną z najmocniejszych, ogranych drużyn, ale mamy nadzieję, że w tym momencie pokażemy się naprawdę z dobrej strony i będziemy musieli ich wyeliminować.
A to pech dla Zaksy, rozumiem.
No tak, trochę pech dla Zaksy, bo myślę, że jakiś inny przeciwnik pewnie lepiej by im leżał.